Witam bardzo serdecznie na debacie członków do samorządu uczniowskiego. Przedstawię teraz kandydatów. Jakub Pajor,
Dzień dobry.
Emilia Kołtun, Klaudia Brzegowa, Oskar Szumski, Alicja Kuzaj, Filip Góra i Oliwia Ulas. Teraz przypomnijmy zasady debaty. Czas wypowiedzi będzie ściśle przestrzegany. Nie wolno przerywać innym uczestnikom. Wypowiedzi powinny być kulturalne i rzeczowe. Każdy kandydat ma minutę na krótkie przedstawienie siebie i swojego programu wyborczego. Zacznijmy od lewej.
Nazywam się Oskar Szumski, chodzę do klasy pierwszej H, mieszkam w Wieliczce. I tyle.
Hej, jestem Oliwka, jestem z Bochni. No ogólnie na co dzień jestem bardzo otwarta i uśmiechnięta. Jestem tutaj, bo chciałabym wnieść do szkoły też swoje plany.
Dzień dobry, nazywam się Jakub Pajor, jestem uczniem klasy drugiej B, mieszkam w Proszówkach. Startuję do samorządu, wiedząc, że nie jestem przyprawą, ale dodam szkole smaku. Jestem osobą zaangażowaną, otwartą, odpowiedzialną. Dziękuję.
Cześć, dzień dobry, jestem Emilka Kołtun, chodzę do drugiej C, profil biologiczno-chemiczno-matematyczny. Jestem z Łężkowic, z małej wsi i startuję do samorządu, bo stwierdziłam, że chciałabym się bardziej zaangażować w życie szkoły.
Jestem Filip Góra, chodzę do klasy drugiej C, interesuję się podróżowaniem, jazdą na rowerze. Kandyduję, ponieważ chcę, aby głos uczniów w końcu w Starym Ogólniaku był słyszalny i wprowadzić wiele nowych pomysłów z inicjatywy uczniów i z inicjatywy własnej i z inicjatywy samorządu, aby uczniowie mieli do kogo przyjść i wyrazić swoją opinię i swój głos.
Cześć, jestem Alicja Kuzaj, chodzę do klasy pierwszej I, której jestem wiceprzewodniczącą. Interesuję się muzyką, rysowaniem i startuję do samorządu, ponieważ chciałabym przywrócić ten vibe naszego liceum co kiedyś, ożywić naszą szkołę i sprawić, aby uczniowie mieli świadomość tego, że ich głos jest słyszalny w naszej szkole.
Hejka, jestem Klaudia, chodzę do klasy trzeciej J. Startuję do samorządu, ponieważ wierzę, że samorząd to nie tylko obietnice i plakaty, ale prawdziwa współpraca.
Teraz będzie runda pytań merytorycznych. Kandydaci odpowiedzą na pytania dotyczące ich planów i propozycji dla szkoły. Pytania są jawne, dostaliście je wcześniej i zostały opublikowane. Każdy kandydat odpowie na jedno pytanie, a czas wypowiedzi wynosi maksymalnie jedną minutę. Mamy 25 pytań, więc jakbyśmy zaczęli od lewej, wybierz sobie numerek.
5.
Jakie kanały komunikacyjne z uczniami chciałbyś wprowadzić lub ulepszyć?
Myślę, że chciałbym wprowadzić tak jak inni kandydaci ten TikTok szkolny, który myślę, że byłbym fajnym rozwiązaniem, bo już istnieje coś takiego na Instagramie, no to na TikToku też by pasowało. No i może ulepszyć to, co jest na Instagramie, żeby częściej na to były opublikowane różne materiały. No i w sumie tyle.
Jasne, przechodzimy do drugiej osoby. Proszę wybrać numerek.
17.
Czy uważasz, że samorząd ma realny wpływ na życie szkoły?
Generalnie uważam, że tak, samorząd ma wpływ na życie szkoły. Jest to w pewnym stopniu jakaś hierarchia, która pokazuje, że my w tym małym gronie jesteśmy w stanie sporo zdziałać. Pomimo tego, że jesteśmy niżej niż nauczyciele i to oni mają najbardziej realny wpływ, to my dzięki współpracy z nimi jesteśmy w stanie wprowadzać nowe dni tematyczne, akcje i po prostu działać tak, aby każdy z nas był zadowolony.
Super, przechodzimy do następnej osoby. Również proszę o numerek.
To może 16.
Co zrobisz, jeśli twój projekt nie zostanie zaakceptowany przez dyrekcję?
Jeśli mój projekt nie zostanie zaakceptowany przez dyrekcję, ważne jest to, żeby się nie poddawać, lecz porozmawiać z dyrekcją, jak można ten projekt usprawnić, poprawić, aby zrobić go jeszcze lepiej, aby przyniósł nam zamierzony cel.
Super, przechodzimy do następnej osoby. Numerek.
7.
Jakie działania podejmiesz, żeby szkoła była bardziej przyjaznym miejscem dla uczniów?
Myślę, że takim najważniejszym działaniem jest zredukować jednak mimo wszystko ten stres w szkole wśród uczniów. No, wynika to z dobrego miejsca w rankingu naszej szkoły. Myślałam, żeby zorganizować, już wiele razy były organizowane spotkania z psychologiem, ale myślę, że to powinno zostać zorganizowane w zupełnie inny sposób. Myślę, że tutaj powinna zostać wprowadzona zasada małej grupki, czyli do 10 osób, bo wiadomo, że wtedy osoby się bardziej otworzą przed tym psychologiem. I no, może się uda zredukować ten stres i szkoła będzie wtedy bardziej znośna.
Super, następna osoba. Proszę o numerek.
Proszę numer 13.
Jakie doświadczenia przygotowały Cię do tej roli?
Wydaje mi się, że najważniejszym doświadczeniem, które mnie przygotowało do funkcji członka samorządu, była funkcja przewodniczącego szkoły w mojej podstawówce. Tak samo ważną funkcją, która aktualnie mnie przygotowuje, jest funkcja przewodniczącego klasy drugiej C. Poza tym doświadczenia życiowe, które cały czas narastają, takie społeczne i społeczno-ludzkie, które cały czas wzrastają i które cały czas próbuję doskonalić i chcę doskonalić w pracy samorządu aktualnie i które doskonaliłem w przeszłości.
Super, dziękuję. Następna osoba.
Numerek 10 poproszę.
Jakie są Twoje słabości i jak nad nimi pracujesz?
Uważam, że jedną z też moich największych słabości jest czasem stawianie sobie zbyt wysokich celów, bądź nawet łapanie się wszystkiego naraz. Pracuję nad nimi tak, że staram się delegować te zadania i po prostu stawiać sobie takie cele, żeby realizacja ich była na tyle możliwa, by też po prostu mnie satysfakcjonowały.
Super, dziękuję. Następna osoba.
Proszę numer 2.
Jakie konkretne wydarzenia lub inicjatywę chciałabyś zorganizować?
No to ogólnie to myślałam już nad takim wydarzeniem, żeby po prostu zrobić opóźniony taki mały Halloween w naszej szkole. W sensie, że możemy się przebrać za różne osoby, postacie, stroje. I wtedy możemy mieć na przykład, jeśli ktoś się przebierze, możemy mieć dzień bez pytania, ale to oczywiście jest też do ustalenia z dyrektorem naszej szkoły oraz z nauczycielami.
Super. Kończymy rundę pytań merytorycznych. Przechodzimy do rundy pytań trudnych. W tej części kandydaci zmierzą się z pytaniami nieujawnionymi wcześniej. Celem tej rundy jest sprawdzenie umiejętności reagowania w sytuacjach wymagających szybkiego i szczerego myślenia. Tutaj pytanie jest od publiczności. Jeśli mógłbyś przybliżyć, czym są rybne piątki?
Rybne piątki, nie wiem, co to są rybne piątki, ale coś wymyślę. Tyle.
Super. Tutaj może być numerek, bo nie mam pytania tak konkretnie.
17.
Jasne. Co zrobisz, jeśli nie uda Ci się spełnić swoich obietnic wyborczych?
Generalnie uważam, że jeżeli nie uda mi się spełnić wszystkich, bo zakładam, że jakbym się dostała, to jednak dążyłabym przede wszystkim do tego, żeby jakąś część na pewno zrealizować, to nie stwierdziłabym, że jest to jakaś katastrofa i nie poddałabym się. Szczerze dążyłabym do tego, żeby wszystkie moje plany zostały zrealizowane, bo uważam, że są one postawione w takim stopniu realnym, że pomogłyby nie tylko mi, ale też całej szkole i uważam, że dałoby się zawsze coś z tym zrobić.
Super. Poproszę numerek.
To może numer 6.
6. Jak przekonasz uczniów, że warto Ci zaufać?
Ponieważ nie składam pustych obietnic, stawiam na działanie, nie gadanie. Dziękuję.
Super. Przechodzimy do następnej osoby. Również proszę o numerek.
9.
Czy potrafisz przyznać publicznie, że ktoś inny miał lepsze pomysły niż Ty?
Tak, uważam, że tak. To jest bardzo ważna cecha, żeby umieć przyznać, że ktoś miał lepsze pomysły, albo że w ogóle, że ktoś miał rację, że ja byłam w błędzie. Myślę, że to jest taka jedna z ważniejszych cech, którą powinien się kierować kandydat do samorządu.
Super. Przechodzimy do następnej osoby. Również proszę o numerek.
Może numer 5?
Jak oceniasz współpracę uczniów i nauczycieli w naszej szkole?
Wydaje mi się, że jest ona na bardzo dobrym poziomie, mimo konfliktów, które zdarzają się jak w każdej grupie społecznej, czy to między uczniami i nauczycielami, czy to między uczniami, dyrekcją, nauczycielami i nauczycielami. Konflikty są nieuniknione, lecz wydaje mi się, że ta współpraca i relacja uczeń-nauczyciel w naszej szkole są bardzo dobrze, jest bardzo dobra i chcemy ją dalej doskonalić i dalej budować tę relację.
Super. Przechodzimy do następnej osoby. Tutaj pytanie również od publiczności. Jeśli nie zdałaś klasy dwa razy, to czy uważasz, że samorząd nie powinien reprezentować osób, które są u nas w szkole najlepsze?
Uważam, że naszych uczniów powinny reprezentować osoby, które rzeczywiście mają też dobry wkład w naukę. Ja nie ukrywam, wiem, że moja historia edukacyjna na pewno nie jest moją mocną stroną, ale na pewno w tym roku jestem w stanie stwierdzić, że moja średnia, czy nawet moja frekwencja jest dla mnie bardzo zadowalająca, którą też przedstawiałam na moim koncie na Instagramie Alicja Kuzaj podłoga kandydatka do SU, wynosi ona nawet ponad 4,25. Więc o moją historię edukacyjną na pewno nie powinniście się martwić. Uważam, że powinna być to po prostu osoba komunikatywna, która potrafi współpracować i uważam też, że taką osobą po prostu jestem. Znacie mnie zresztą z korytarzy szkolnych, więc zagłosujcie po prostu, jak uważacie.
Super. Poprosimy następną osobę. Marek? Czy zgadzasz się z opinią, że poprzedni samorząd nie spełnił oczekiwań uczniów?
Po części tak, ale jednak uważam, że miał jakby dobrą opinię, ale nie zgadzam się z tym, ponieważ w sensie z jednej strony nie zgadzam się z tym, dlatego że czasami powinni jakby dawać trochę wcześniej informacje, co się wydarzy na przykład w pewnym dniu, jakichś dni tematycznych, oraz też powinni więcej mówić, co się dzieje w tym samorządzie, ponieważ uważam, że w tym samorządzie dzieje się bardzo dużo, a tak średnio jest to pokazywane na całą szkołę.
Super, dziękuję. Teraz przejdziemy jeszcze do rundy, w której nawzajem będziecie sobie zadawać pytania. Więc zaczniemy od lewej. Do którego kandydata chciałbyś zadać pytanie?
Do żadnego.
Jasne?
Ja też chyba nie.
To może do Oskara chciałbym się zapytać, co myślałeś, pisząc na plakacie, że zorganizujesz rybne piątki?
Pisząc na plakacie, że zorganizuję rybne piątki, to w sumie nic nie myślałem, bo to nie ja ten plakat robiłem, ale podejrzewam, że może być to związane z tym, że ja jestem wędkarzem i lubię ryby, no i może to być tak z tym powiązane, mógł tak kolega wpisać, ale rybne piątki to jeszcze jest temat do obmyślenia.
Super, przechodzimy do następnej osoby.
Ja nie.
Jasne.
Ja chciałem zadać takie ogólne pytanie do Alicji. Kto jest jej autorytetem?
Moim autorytetem. Szczerze mogę przyznać, że jako osoba wierząca przyznam, że moim autorytetem jest po prostu Bóg. I kierując się wartościami, jakie po prostu wyznaję, wiem, że nie tyle on, co sama wiem, że dążąc do jakiegoś celu, który chcę zrealizować, jestem po prostu w stanie. I to tyle.
Jakieś pytania? To my mamy pytanie. Jeśli chodzi o to, że nie zrobiłeś sam plakatu, czy nie uważasz to za olanie tematu i nie branie na poważnie funkcji członka samorządu uczniowskiego?
Jeszcze raz?
Przez to, że nie zrobiłeś sam plakatu, nie jest to trochę olewanie i taka dyskredytacja Samorządu uczniowskiego, olewanie po prostu obowiązków, które miałeś jako kandydat?
Myślę, że nie jest to olewanie tego, bo no na początku przyznam, że zanim jeszcze się zgłosiłem do tego, żeby być kandydatem, no to tak nie brałem tego na poważnie, ale no jak zobaczyłem w sumie, że ktoś tam może na mnie jednak głosować, no to biorę to na poważnie. A to, że sam nie robiłem tego plakatu, no to nie jest jakby, że nie chciało mi się, tylko po prostu mój kolega z klasy zaproponował, że może mi zrobić, no to się zgodziłem.
Super. No to przechodzimy do końca, czyli każdy kandydat otrzyma minutę na krótkie podsumowanie i zwrócenie się do wyborców.
Głosujcie na mnie, bo będą rybne piątki.
Następna osoba.
Oddając na mnie swój głos, możecie być pewni, że nie tylko mówię, ale też wykonuję. Chciałabym, żeby w naszej szkole było Wam dobrze, bo na tym to polega, jednak jesteśmy tu tyle lat, więc zależy mi przede wszystkim na zdrowiu psychicznym i na to, żebyście mieli po prostu z tych lat dobre wspomnienia. Więc uważam, że oddanie głosu na mnie jest takim eventem, który po prostu sprawi, że będziecie się dobrze czuli.
Nie jestem przyprawą, ale dodam szkole smaku. Chcę, aby szkoła była miejscem, do której nie chce się tylko chodzić, ale przychodzić. Żeby była miejscem dla uczniów, czyli dla was. Jestem osobą zaangażowaną, odpowiedzialną i otwartą na wasze pomysły, więc po prostu zagłosujcie na mnie. Pamiętajcie, Jakub Pajor, twój głos.
No mam nadzieję, że oddacie swój głos w tych wyborach na mnie. Będzie mi bardzo miło. Mam nadzieję, że jeżeli dostanę się do tego samorządu, no to spełnię wasze oczekiwania, bo jednak kandyduję, bo mam pewne plany, pewne pomysły, jak urozmaicić życie w szkole.
Dziękujemy.
Chcę wykorzystać swoje doświadczenie, które już nabyłem i chcę, aby głos uczniów był słyszalny w tej szkole. Chcę, aby wasze pomysły były również wysłuchiwane. Głosujcie na mnie, Filip Góra.
Okej. Oddając swój głos na mnie, wierzę, że po prostu będziecie mieli okazję zobaczyć, że Głos uczniów jest ważny w naszej szkole i chciałabym tymi wartościami się kierować, czyli spełniać wasze oczekiwania i po prostu działać w samorządzie i pokazywać wam, że szkoła to nie tylko obowiązki, ale też dobra energia. I zapraszam na mojego Instagrama Alicja Kuzaj, podłoga kandydatka do SU, gdzie możecie na bieżąco w moich wyróżnionych NGL od was zapoznać się z moim programem wyborczym. Dziękuję.
Super, przechodzimy do następnej osoby.
No ja bym chciała, żebyście jednak przychodzili do tej szkoły nie dlatego, że musicie iść z przymusu, ale też dlatego, żebyście fajnie spędzili czas ze swoimi znajomymi.
To już koniec naszej debaty. Dziękujemy wszystkim kandydatom za obecność oraz zapraszamy na oddanie głosów 29 października w westybulu szkolnym. Trzeba mieć podbitą legitymację. Dziękuję. Dzięki, dzięki. Koniec, koniec. Gratuluję. Dzięki, dzięki.